Ćwicz w ten sposób, żeby mieć naprawdę bardzo dobrze wyrzeźbiony brzuch. Po pierwsze, na samym początku w ogóle nie musisz liczyć powtórzeń. Najważniejsze jest to, żeby poczuć mięśnie brzucha, czyli zamiast skupić się na tym, żeby zrobić 3 serie po 15 powtórzeń brzuszków, skup się na samym napięciu na początku, aktywuj brzuch, czyli na przykład możesz to zrobić w ten sposób, unosić delikatnie głowę i barki, wciskasz odcinek lędźwiowy i czekasz, aż bardzo mocno poczujesz, działają Ci mięśnie brzucha. 90% osób nie potrafi tego robić. Po drugie, staraj się ćwiczyć brzuch co 2 dni. Twój brzuch nie potrzebuje codziennych treningów. Mało tego, jeżeli będziesz wykonywać ćwiczenia złożone, takie jak przysiady, zakroki, wykroki, martwe ciągi, to to są ćwiczenia, w których brzuch i tak już bardzo mocno pracuje i wiele osób wtedy już nawet nie musi dodatkowo ćwiczyć brzucha. I po trzecie, łącz ćwiczenia, które będą angażowały wszystkie mięśnie brzucha naraz, czyli mięśnie proste, skośne i głębokie. Bardzo łatwy zestaw dwóch ćwiczeń, który to wszystko załatwi, to
Standardowa deska
i taka sama deska, tylko bokiem. Jedna, druga strona też może być na kolanach, żebyś bardzo dobrze poczuł lub poczuła mięśnie brzucha. A teraz Twoja kolej, napisz mi, na jaką część ciała lub grupę mięśniową mam przygotować kolejny zestaw.